Działasz w branży e-commerce i szukasz możliwości rozwoju? Otrzymujesz zapytania o sklepy internetowe i potrzebujesz zaufanego partnera, z którym zwiększysz swoje zarobki? A może zwyczajnie szukasz pomysłu na nowy biznes? Pracuj na swoim i na własnych zasadach, tak jak chcesz. Dołącz do programu partnerskiego Shoper i korzystaj z pomocy indywidualnego opiekuna na każdym etapie współpracy, począwszy od onboardingu, przez rozmowy biznesowe, aż po codzienne wsparcie techniczne. A wszystko to na najczęściej wybieranej platformie dla sklepów internetowych w Polsce. Shoper to nie tylko oprogramowanie, to też setki dodatkowych usług, funkcjonalności i aplikacji. W programie partnerskim zyskujesz wysokie prowizje ze sprzedaży sklepów i usług Shoper czy z realizacji projektów na naszej platformie. Dobra współpraca i profesjonalne podejście. Na to stawiamy w programie partnerskim Shoper. Działamy razem z super energią. W końcu gramy do jednej bramki. Z nami to proste. Dołącz do programu partnerskiego Shoper.